Nie ma jak w domu, bo dom to wyjątkowe miejsce i nawet ci z nas, którzy być może nie doświadczyli szczęśliwego domu, to mamy takie wyobrażenie takiego domu i o takim domu marzymy. Amerykański poeta Robert Frost powiedział, że dom to takie miejsce, gdzie kiedy ty musisz tam przyjść, to oni muszą cię tam przyjąć. Bo bez względu na to, jak bardzo skomplikowana byłaby twoja historia, dom to takie miejsce, gdzie właśnie jest dla ciebie miejsce, gdzie możesz wrócić. I też nie jak wy, ale ja generalnie w ogóle lubię powroty do domu po długich podróżach, bo myślę sobie, że nie ma nic przyjemniejszego, jak po właśnie takiej długiej, męczącej podróży wreszcie znaleźć się w domu, usiąść na swojej kanapie, w swoim fotelu, wykąpać się pod swoim prysznicem, gdzie wszystko jest tak jak trzeba, idealnie, i wyspać się w swoim łóżku, które jest najwygodniejszym łóżkiem na świecie, bo wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej. I być może właśnie dlatego też lubimy opowieści, historie o podróżach i bohaterach, którzy wyruszają w długą podróż i po licznych przygodach, perypetiach w końcu wracają szczęśliwie do domu. I tak naprawdę to jest taki najbardziej typowy schemat historii, najbardziej popularny schemat historii. Bohater wyrusza w podróż, przeżywa liczne przygody, które go zmieniają, realizuje swój cel, swoją misję tej podróży, a na końcu zmieniony wraca do domu. I w ten sposób napisano Odyseję, Władcę Pierścieni, opowieści z Narnii i wiele innych książek i historii, które bardzo kochamy. A kochamy dlatego, że sami rozumiemy, że naprawdę życie, nasze życie jest jak podróż. My też jesteśmy w podróży do domu i też prawda jest taka, że chcemy być w tej podróży zmienieni, ale też tu, gdzie jesteśmy, nie do końca czujemy się jak w domu. Tu nie jest domowo. Tutaj nie czujemy się jak w domu, bo trudno poczuć się jak w domu w świecie, w którym jest tyle bólu i cierpienia. Trudno poczuć się w domu w miejscu, w którym ludzie uciekają ze swoich domów, aby ratować swoje życie. Trudno poczuć się w domu w miejscu, gdzie jest tyle niesprawiedliwości i krzywdy. A więc, kiedy patrzymy na świat wokół, to widzimy, że atmosfera nie do końca jest domowa. I często bardziej czujemy się jak bezdomni, którzy tęsknią za domem, którzy chcieliby się wreszcie w tym domu znaleźć. I oni też tak się czuli, bo kiedy po latach tułaczki wreszcie wrócili do swojego domu, okazało się, że ich domy są zburzone, a nie tylko ich domy, ale też całe miasto zostało zniszczone, a nocą niezamieszkane miasto było pogrążone w ciemności. Tego właśnie doświadczyli Żydzi, kiedy powrócili do Jerozolimy po niewoli babilońskiej.
Ich oczom ukazał się obraz zniszczeń, zgliszcz, spustoszenia i trudno było się w tym mieście poczuć jak w domu. A najbardziej bolesne było to, że to właśnie Jerozolima była zniszczona, ich stolica, a oprócz tej Jerozolimy także świątynia, ponieważ Jerozolima i świątynia to były znaki ich tożsamości, tego, kim oni są. I my doskonale to rozumiemy, ponieważ wiemy, że są takie miasta, które mają szczególne znaczenie. I tymi miastami najczęściej są stolice. Dlatego też, kiedy najeźdźcy najeżdżają jakiś kraj, to najpierw chcą zdobyć stolicę, bo to jest serce narodu. Kiedy ktoś zdobędzie stolicę, to jakby pokonał cały naród. Klęska stolicy jest klęską całego kraju. Dlatego też Niemcy w jakimś momencie po Powstaniu Warszawskim postanowili zburzyć Warszawę i zrównać ją z ziemią. Szacuje się, że 60-80% miasta zostało zburzone, bo w ten sposób chcieli złamać tego ducha oporu i pokazać, kto tu rządzi, kto zwyciężył. Ponieważ są miasta, które mają szczególne znaczenie. I dlatego Babilończycy, kiedy najechali królestwo Judy, to zburzyli, zniszczyli Jerozolimę, a mieszkańców miasta i mieszkańców królestwa Judy zabrali do niewoli do Babilonu. A więc stali się oni bezdomni tak naprawdę. Ale nie tylko oni, ponieważ Babilończycy także zburzyli świątynię. A świątynia to przecież dom Boga. A więc nie tylko Izraelici stali się bezdomni, nie tylko Żydzi, ale także Bóg stał się w pewnym sensie bezdomny. I ludzie zadali sobie pytanie, to skoro nie ma świątyni, nie ma domu Boga, to jak ten Bóg będzie mieszkał pośród nas? W jaki sposób? I jak żyć w świecie, w którym nie ma miejsca dla Boga? I to pytanie będzie towarzyszyło im przez wieki, bo nawet jak wrócą, odbudują swoje świątynie, to i tak nie będą tam się czuli do końca jak w domu, bo będą ciągle pod okupacją kolejnych imperiów. I chociaż ta historia wydaje się być dla nas odległa, to tak naprawdę ich dylematy są dla nas w pewnym sensie zrozumiałe, ponieważ tak jak zauważyliśmy wcześniej, my też czujemy się często bezdomni w tym świecie, który nas otacza, ale też często dajemy sobie to samo pytanie. Jak żyć w świecie, w którym nie ma miejsca dla Boga i w którym Bóg wydaje się być niewidoczny, a może nawet nieobecny. I prorok Izajasz doskonale rozumiał wagę tych pytań, dlatego ten obraz, który maluje w swojej księdze, był nie tylko zachętą dla ludzi, którzy wracali z niewoli babilońskiej, ale także jest zachętą dla nas dzisiaj. I Izajasz zaprasza nas, abyśmy razem z nim wyruszyli w podróż.
A mówi tak. Powstań, zajaśnij, gdyż nadeszło Twe światło, a chwała Pana rozbłysła nad Tobą, bo to ciemność okrywa ziemię, a gęsta chmura narody. Ale nad Tobą rozbłyśnie Pan, Jego chwała ukaże się nad Tobą, ku Twemu światłu wyruszą narody, a ku promieniom Twego blasku królowie. Podnieś oczy, rozejrzyj się wokół, gromadzą się wszyscy. Przychodzą do Ciebie Twoi synowie, nadciągają z daleka, a Twoje córki niesione są na rękach. Rozpromienisz się, kiedy to zobaczysz. Zadrżysz i otworzysz szeroko swe serce, gdyż zawróci ku Tobie bogactwo morza i przybędzie do Ciebie mienie narodów. Gromady wielbłądów Cię okryją, młode wielbłądzice Midianu i Efy. Wszystkie one przybędą z Saby, przyniosą ze sobą złoto i kadzidło, będą ogłaszać dobrą nowinę w swych pieśniach na chwałę Pana. I choć to były mroczne czasy, trudne czasy, to ten obraz, który maluje Izajasz, jest pełen światła. I chociaż Izajasz mówi, że tak, ciemność okrywa ziemię, a gęsta chmura narody, to w tej wizji, w tym obrazie ciemność nie ma szans. Ponieważ Izajasz mówi, powstań, zajaśnij, gdyż nadeszło Twe światło, a chwała Pana rozbłysła nad Tobą. I ta scena jest pełna blasku, pełna światła. Jest mowa o świetle, o światłości, o blasku, o promieniach, o promieniejącym obliczu, twarzy, o tym, że można się rozpromienić po czasie smutku. Ta wizja jest pełna światła pomimo mrocznych czasów. I my czasami, kiedy myślimy o trudnych czasach, to myślimy sobie, że w trudnych czasach to, czego potrzebujemy najbardziej, to więcej środków, więcej pieniędzy, więcej spokoju, więcej wpływów, więcej zdrowia, więcej niezależności. I czasami jesteśmy jak dziecko, które myśli, że żeby być naprawdę szczęśliwym, to potrzebuje mieć więcej zabawek albo nowe zabawki. I widzieliśmy takie dzieci, które są w sklepie ze swoimi rodzicami, ze swoim tatą i takie dziecko mówi, tato, kup mi, kup mi, kupisz mi to, kup mi. Bo myśli sobie, że jak będzie miał tego nowego misia, albo nowy tablet, albo smartfon, albo grę komputerową, to będzie szczęśliwe. I czasem tak jest, że tata kupuje to coś wymarzone, tą wymarzoną rzecz, ten gadżet dla swojego dziecka, który mówi, kup mi, kup mi, kup mi. Ale niech ten tata w tym sklepie zniknie dziecku z oczu na moment. Okazuje się, że ten nowy miś nie ma znaczenia. Ta nowa zabawka przestaje cieszyć, bo nie ma taty. Bo tak naprawdę to, czego dzieci potrzebują, to obecności swoich rodziców. Kiedy rodzice są obecni, kiedy mama i tata są obecni w ich życiu, wtedy można cieszyć się wszystkim.
A kiedy zabraknie mamy i taty, wtedy to wszystko, co mają, przestaje mieć znaczenie, przestaje cieszyć. Dlatego właśnie Bóg w tym tekście, w tym obrazie przychodzi do swojego ludu i daje im to, czego potrzebują najbardziej. Daje im samego siebie, swoją obecność. Bo tam, gdzie jest ojciec, tam jest dom. I Bóg przychodzi i daje swoją obecność swojemu ludowi, ponieważ wie, że my zostaliśmy stworzeni do relacji z Bogiem, do bliskości z Bogiem. I tylko wtedy jesteśmy szczęśliwi, kiedy jesteśmy blisko Niego. I On przychodzi do swego ludu, który jest pogrążony w ciemności, który żyje w mieście, który jest pogrążony w mroku, bo nie ma tam światła, bo jeszcze go nie odbudowali. I wnosi światło w ich życie, swoją obecność. A kiedy Bóg przychodzi i przynosi swoje światło, to to światło zaczyna być widoczne dla innych. To jest niemożliwe, aby inni nie dostrzegli tego światła, które pojawia się w życiu Jego ludu. I kiedy patrzymy, kiedy czytamy ten tekst uważnie, to on jest zdumiewający, ponieważ tak naprawdę to już w jakimś momencie nie wiadomo, kto tu świeci. Czy Bóg jest światłem, czy to miasto świeci, czy Boży lud świeci, kto tu jest źródłem światła. Bo o to właśnie chodzi w tym tekście, że Bóg chce, aby Jego światło było widoczne przez Jego ludzi. I kiedy inni patrzą na to światło, to okazuje się, że oni też pragną tego samego światła, tego samego Boga, tego samego pokoju, tej samej bliskości z Bogiem. Pragną tego samego. Dlatego też Izajasz maluje w tym obrazie niesamowitą wizję, że oto narody, widząc to światło, zaczynają wędrować do Jerozolimy, aby przybyć do świątyni, do domu Boga, aby oddawać Bogu chwałę. I ta wizja jest szokująca, ponieważ w Starym Testamencie narody nie miały dobrej reputacji. Narody to były te ludy, które nie czciły Boga, które nie znały Bożego prawa, były bezbożne. Mało tego, narody to były te ludy, które najczęściej zagrażały Bożemu ludowi. To byli wrogowie Izraela, którzy najeżdżali Izrael. I najczęściej robili to ze wschodu, tak jak Asyria, Babilon, Persja. To były wrogie ludy. Ale tutaj ze wschodu przybywają narody. I nie po to, aby walczyć, nie po to, aby zdobywać, ale przybywają po to, aby znaleźć się w domu Boga, aby oddać Mu cześć. I mało tego, przywożą ze sobą złoto i kadzidło i bogactwa na odbudowę świątyni. Jest to zdumiewająca wizja, w której Bóg zaprasza wszystkich i wszyscy są zaproszeni. I wszyscy są mile widziani w Jego domu. Izraelici, Żydzi wracają do swego domu, wracają do domu, który utracili. A narody wędrują do domu, którego jeszcze nigdy nie poznały, który stanie się po raz pierwszy ich domem.
Ktoś powie, to wspaniała wizja, ale tu się pojawia pytanie, ale to w takim razie to kiedy? Jak? W jaki sposób te słowa się mają wypełnić? Czy to jest przeszłość? Czy to się wypełniło? Czy to się wypełnia? Czy to dopiero przyszłość? W jaki sposób? To pytanie jest ciekawe i z nim zmierzymy się za chwilę, ale przedsmak wypełnienia tego proroctwa miał miejsce wtedy, kiedy Izraelici, kiedy Żydzi wrócili z Babilonu do swojej ziemi. Kiedy zaczęli odbudować świątynię i chociaż okoliczne ludy przeszkadzały w tym odbudowaniu świątyni, król Dariusz Wielki wydał dekret zezwalający na budowę, a też posłał materiały. Zatroszczył się o pieniądze, a więc popłynęło złoto i materiały od innych narodów, aby mogli odbudować swoją świątynię. Ale wiemy z historii, że nie odzyskali swojej niepodległości. Pojawiły się kolejne imperia, które im zagrażały. To nie były czasy pokoju. Potem przyszedł Jezus. Kiedy Jezus przyszedł na świat, to ewangeliści malują opis Jego, tą scenę Jego przyjścia, Jego narodzin, posługując się obrazami światła, że jest światło z nieba i aniołowie, i gwiazda. I mówią o samym Jezusie, że On jest prawdziwą światłością świata. A potem w jakimś momencie ta gwiazda prowadzi mędrców, cudzoziemców, obcokrajowców z innych narodów, ze wschodu. Przybywają do Niego i dają Mu w prezencie złoto i kadzidło, tak mówi Izajasz, i jeszcze mirrę. Oto przybywają narody do Jezusa, bo to On jest tym znakiem Bożej obecności, tą prawdziwą świątynią. Ale nawet wtedy ciągle Izrael był pod okupacją Rzymian, a 70 lat później świątynia została zburzona, zniszczona, tak też i cała Jerozolima. Kiedy więc, jak ta wizja się wypełni? Z tym pytaniem, które nas nurtuje, musimy jeszcze chwilę poczekać z tą odpowiedzią na to pytanie, ponieważ nie możemy przegapić czegoś, co jest pilniejsze i ważniejsze w tym tekście teraz. A mianowicie to, że Izajasz mówi nam, że Bóg zaprasza wszystkich do swojego domu i obiecuje wnieść światło w życie swojego ludu tak, aby stał się światłem dla innych. I to jest prawda, której nie możemy przegapić, że Bóg chce wnieść światło w nasze życie, ale chce, abyśmy my, jako Boży ludzie, stali się światłem dla innych. Ale to nie jest koniec tej podróży. I to nie jest koniec tej historii. Bo kiedy czytamy ten tekst uważnie, to Bóg nie tylko zaprasza do swojego domu, ale też zaprasza do swojego miasta.
I to jest znowu intrygujące, bo w Starym Testamencie miasta, podobnie jak narody, nie miały dobrej reputacji. Miasta w przeciwieństwie do ogrodu Eden były dziełem człowieka, produktem cywilizacji. To było często siedlisko zła, grzechu, buntu, niemoralności, jak Sodoma, Gomora, Babilon, czy cała plejada złych miast, które są opisane w Starym Testamencie. Miasta to były złe miejsca do życia, ponieważ były pełne zła. Ale to miasto jest inne. To miasto to Nowa Jerozolima. I Izajasz opisuje tę Jerozolimę tak. Mówi, twoje bramy będą stale otwarte. Nie będą ich zamykać ani w dzień, ani w nocy, by sprowadzić do ciebie mienie narodów, by byli wprowadzani ich królowie. A potem dodaje, zamiast miedzi upowszechnię złoto, zamiast żelaza srebro, <clears throat> zamiast drewna upowszechnię miedź, a zamiast kamieni żelazo i ustanowię pokój twą zwierzchnością, a nadzorcą uczynię sprawiedliwość. W twojej ziemi nie usłyszy się o przemocy, ani o spustoszeniu i zniszczeniu i w twych granicach. Wtedy nazwiesz swe mury zbawieniem, a swoje bramy pieśnią chwały. Światłem za dnia nie będzie ci już słońce, a blask księżyca nie będzie świecił w nocy, lecz Pan będzie twoim wiecznym światłem i Bóg twoją ozdobą. Twoje słońce już nie będzie zachodziło, ani księżyc nie będzie znikał, gdyż Pan będzie twoim wiecznym światłem i zakończą się dni twojej żałoby. Oto to jest to miasto, do którego wszyscy są zaproszeni. Wszystkie narody i Boży lud powraca do tego miasta. I to miasto jest niezwykłe, bo to jest miejsce, które jest bezpieczne. Izajasz mówi, że twoje bramy będą stale otwarte i nie będą ich zamykać, nawet na noc. Kiedy mieszkałem w Stanach Zjednoczonych w czasie studiów, to przez rok miałem swoje własne mieszkanie i przez rok nie zamykałem tego mieszkania, bo czułem się tam bezpiecznie, tam było bezpiecznie. Ale prawda też jest taka, że w tym mieszkaniu za dużo nie było, więc <laughs> nie było co ukraść z niego. Ale to miasto jest inne, ponieważ to miasto jest bezpiecznym miejscem. Nie zamykają bram. Ale to jest miasto, w którym jest co ukraść. Tam bidy nie ma, ponieważ te bramy są ciągle otwarte, bo królowie zjeżdżają się z całego świata, przywozząc swoje mienie i bogactwo. I Izajasz pisze, że w tym mieście nie ma kryzysu tak naprawdę, ponieważ zamiast miedzi używają złota, zamiast srebra używają, przepraszam, zamiast żelaza używają srebra. To jest miasto, w którym wszystkiego jest pod dostatkiem. A mało tego, w tym mieście nie słyszy się o przemocy, więc każdy czuje się naprawdę bezpiecznie i spokojnie. I w tym mieście też jest zawsze dzień.
Bo światłem już nie jest słońce, ale sam Bóg jest światłem w tym mieście, ponieważ On tam zamieszkał ze swoim ludem w tym mieście. Więc w pewnym sensie to miasto staje się taką jedną wielką świątynią. Jednak najbardziej to, co jest zdumiewające, to jest to, dla kogo jest to miasto. Ponieważ kiedy wczytujemy się w ten tekst, odkrywamy, że Bóg zaprasza wszystkich do swojego miasta, które będzie miejscem Jego obecności. I wiem, o czym myślicie, wiem, jakie pytanie sobie zadajecie, ale to jak, to kiedy, gdzie, w jaki sposób to się wydarzy, czy wydarzyło, czy to jest przeszłość, czy to jeszcze przed nami. Wiele ludzi, wiele osób uważa, że nadejdzie taki dzień, kiedy Żydzi odbudują swoją świątynię i znowu będą panowali nad innymi narodami. Jednak kiedy czytamy historię biblijną, to okazuje się, że Bóg postanowił nas zaskoczyć i przygotował bardzo niezwykłe zakończenie tej historii. To było gdzieś na przełomie lat 80., 90. Mały chłopiec wśliznął się do gabinetu swojego ojca. A tam na biurku jego taty stał ten niezwykły przedmiot, który miał klawisze z literkami i można było tym przedmiotem pisać. To była maszyna do pisania. Chłopiec usiadł, wkręcił kartkę papieru i zaczął pisać. Jego tata jest pisarzem i pisze książki, a on na tej maszynie pisze wiadomość dla swojego taty. I tak bardzo był zajęty tym pisaniem, że nawet nie zauważył, jak jego tata stanął w drzwiach i z rozbawieniem obserwował poczyniania swojego syna, który udawał, że jest dorosły i czuł się taki bardzo dorosły. I nagle chłopiec zauważył tatę i mówi: tato, tato, kupisz mi taką maszynę do pisania na urodziny? Tato popatrzył na niego i mówi: oczywiście, że ci kupię, ale nie na urodziny, tylko jak pójdziesz na studia. Dobrze, tato. Minęło 10 lat, może więcej. Chłopiec dorósł, stał się młodym mężczyzną i właśnie pakował się na studia, by wyjechać z domu. Dawno zapomniał o tej rozmowie z ojcem. I nagle jego tata staje w drzwiach i trzyma w rękach pięknie zapakowane pudełko. Daje synowi, on przyjmuje ten prezent, zdziera papier, otwiera pudełko, patrzy, a tam w środku nowiutki laptop. Czy tata dotrzymał słowa? Czy nie dotrzymał słowa? I podobnie jest w naszej historii.
Prorocy Starego Testamentu zapowiadali, że pewnego dnia, kiedy Mesjasz powróci, odbuduje Królestwo Izraela. Że pewnego dnia, kiedy Mesjasz powróci, Żydzi powrócą do swojej ziemi, odzyskają całą swoją ziemię obiecaną. Odbudują świątynię, Jerozolima stanie się centrum świata, najwyższą z gór. Inne narody będą wędrowały do Jerozolimy, aby tam oddawać cześć Bogu. To była wizja tak piękna, prawie tak piękna, jak wizja nowej maszyny do pisania. Ale kiedy czytamy Biblię i dochodzimy do samego końca, do ostatniej księgi Biblii, do Księgi Objawienia, to odkrywamy, że Bóg przygotował coś więcej. Coś, co wykraczało poza wyobrażenia ludzi z czasów Izajasza. Oto Jan mówi: i widziałem nowe niebo i nową ziemię. A potem mówi, anioł mówi, chodź, pokażę ci narzeczoną baranka, czyli Kościół. I Jan spodziewa się zobaczyć tą narzeczoną jako osobę. Ale nagle widzi nie osobę, ale coś, co wygląda jak miasto, nie miasto. I mówi, że zobaczył nową Jerozolimę, która zstępuje z nieba. I ta nowa Jerozolima jest pełna blasku i światła. Jest zbudowana i ma 12 bram. A na tych 12 bramach są imiona 12 plemion Izraela. I 12 fundamentów. A na tych fundamentach imiona 12 apostołów. Bo to jest miasto, które reprezentuje cały Boży lud. Świętych Starego i Nowego Testamentu razem. I to miasto jest pełne blasku i jest ozdobione drogocennymi kamieniami. Jego bramy są zrobione z pereł, a ulice ze złota. Brzmi znajomo? A jeśli nie brzmi dość znajomo, to posłuchajmy. I nie widziałem w nim przybytku, czyli świątyni, dlatego że Pan, Bóg Wszechmogący, jest jego przybytkiem oraz baranek. Miasto nie potrzebuje słońca ani księżyca, aby mu świeciły. Oświetla je chwała Boga, a jego lampą baranek. W świetle miasta będą chodzić narody, a królowie ziemi wniosą do niego swoją chwałę. Za dnia jego bramy nigdy nie będą zamknięte, a nocy tam nie będzie. Brzmi znajomo? Okazuje się, że apostoł Jan, malując wizję nowej ziemi i nowego nieba, wieczności, tego, kim jest Boży lud w tej wieczności, posługuje się farbami i kolorami i obrazami proroka Izajasza. Wykorzystuje te same obrazy, te same kolory, te same farby, aby namalować obraz jeszcze wspanialszy. I okazuje się, że zamiast jednego ludu, jednego narodu, Bóg Zbawia wszystkie narody. Jego Kościół składa się ze świętych Starego i Nowego Testamentu, składa się ze wszystkich ludów, przedstawicieli wszystkich grup etnicznych, wszystkich języków, którzy wszyscy, jak mówi dalej ten tekst, jako słudzy Jezusa obejmują panowanie razem z Jezusem. Zamiast jednego kawałka ziemi, zwanego ziemią obiecaną, Bóg odnawia całą ziemię, cały świat. Zamiast jednego miasta i jednej świątyni, niebo przychodzi na ziemię i cała ziemia staje się miejscem obecności Boga, bo Bóg mieszka pośród swojego ludu. To coś więcej niż tylko maszyna do pisania. Bóg przygotował znacznie więcej. Bóg przygotował dom, bo tam, gdzie jest Ojciec, tam jest dom. A to jest Jego pragnienie, abyśmy my na zawsze mieszkali z Nim. I to pragnienie Boga było od dawna, od stworzenia świata, kiedy Bóg stworzył ludzi, umieścił w Edenie, spotykał się tam z nimi. To było miejsce Jego obecności. Potem świątynia była miejscem obecności Boga. Potem Jezus przyszedł na świat. Bóg zamieszkał pośród nas. Dzisiaj Bóg mieszka przez swojego Ducha Świętego w nas, w naszych sercach. Ale pewnego dnia Bóg chce zaprosić nas do nowego miejsca, gdzie my będziemy mieszkali z Nim na zawsze. I wtedy odkryjemy, że nie ma lepszego miejsca niż w domu. Nie ma lepszego miejsca niż w obecności Boga, bo tylko tam czujemy się jak w domu. I kiedy znajdziemy się na tej nowej ziemi, odkryjemy, że wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej. I to będzie świat, który będzie zaskakujący. Bo z jednej strony będzie znajomy, ale z drugiej strony będzie trochę inny. I C.S. Lewis w swoich opowieściach z Narni, w ostatnim tomie, opisuje, jak stara Narnia przeminęła, a Aslan zabiera wszystkich swoich poddanych do nowej Narni i kiedy znaleźli się w tym nowym miejscu, to ta nowa Narnia jest znajoma, ale trochę inna. I mówią, jest trochę inna, tak jak prawdziwa rzecz jest inna od cienia, który rzuca. Jest inna jak życie na jawie, różni się od snu. Bo okazuje się, że to wszystko, co znali ze swojej starej Narni, było zaledwie cieniem, zapowiedzią, przedsmakiem tej nowej. A ta nowa jest jeszcze piękniejsza, jeszcze prawdziwsza, jeszcze wspanialsza, ale to jest ciągle ich Narnia. Jak jeden z bohaterów to pięknie powiedział, kiedy tam się wreszcie znalazł, mówi, nareszcie w domu. To jest ojczyzna, do której należę. To jest kraj, o którym marzyłem, za którym tęskniłem przez całe moje życie, chociaż nie wiedziałem o tym aż do teraz.
A potem dodaje, to dlatego kochaliśmy naszą starą Narnię, że czasem przypominała nam tę. I kiedy znajdziemy się w wieczności, w naszym nowym domu, to właśnie powiemy, nareszcie w domu, to jest nasza nowa ojczyzna, to jest kraj, za którym tęskniliśmy całe życie. A potem będzie chwilę refleksji powiemy, to dlatego kochaliśmy naszą starą ziemię, że czasem przypominała tą, bo tam nie będzie bólu, nie będzie płaczu, nie będzie łez, ale będzie On, nasz Ojciec. I wtedy zrozumiemy, że nie ma lepszego miejsca niż w obecności Boga, bo tylko tam czujemy się jak w domu. A skoro to prawda, skoro nie ma lepszego miejsca niż w obecności Boga, to już dziś możesz zaprosić Go do swojego życia, aby przyszedł do twojego życia. I już dziś możesz zacząć uczyć się cieszyć tą obecnością każdego dnia.